Hejo, hejo. A dzisiaj odcinek znowu z Sulwikiem, tylko trochę dłuższy. No i generalnie, wiecie, archiwa są aktualnie pod Twinsy. No i stwierdziłem, że w sumie fajnie by zrobić buildzik pod, właśnie Twinsy. Ale w sumie wyszło na to, że w sumie nawet się fajnie nadaje na innych killerów oczywiście. Jak się fajnie pomyśli, ten buildzik naprawdę potrafi ładnie siąść. A w buildzie mam Tenacity. Czyli kiedy jesteśmy powaleni, crawlujemy 50% faster, czyli się czołgamy i możemy recoverować się w tym samym czasie. Borrowed Time, jak sięgniemy Surva, no to dostaje on efekt Endurance, czyli że może przyjąć dodatkowego hita, nawet jak jest ranny, na 12 sekund. Dostaje ten efekt Power Struggle, który powoduje, że jak leżymy, to mamy, znaczy, może inaczej. Jak mamy 15% wiggla, możemy zrzucić paletę, jeżeli jesteśmy na barku killera. Ale to wytłumaczyłem głupio. Po prostu jesteśmy na barku killera, mamy 15% wiggla, możemy zrzucić paletę killerowi na łeb. No jak leżymy na ziemi, widzimy aurę wszystkich palet, które są podniesione, nie zrzucone. No i flip-flop, który powoduje, że 50% recovery nasze na ziemi przenosi się na wiggla. Czyli generalnie po prostu działa to tak. Dzięki Tenacity crawlujemy się jak najdalej, na przykład możemy czekać się do palety i przez ten sam czas recoverować się. Flip-flop nam się ładuje. Próbujemy wbić, zaczynamy się 30% tego recovery, bo wtedy 50% to będzie 15% i wtedy możemy użyć power struggle'a, który robi na łeb od razu, nawet jak nam już podniesie. A generalnie, jeżeli chcemy ulepszyć ten build, możemy Borroweda śmiało wymienić na Unbreakable'a, żeby jeszcze móc się samą w razie czego podnieść, jeżeli nas killer nie będzie chciał długo podnieść, albo gdzieś w ogóle odbiegnie. I oczywiście tylko, żeby po prostu recoverować się szybciej. No i w sumie tyle. I mówię, jeżeli z tym buildem pomyślicie generalnie, gdzie się wywali, żeby killer musiał przejść obok palety, albo gdzie może być obok palety, to w sumie ciężko was jakkolwiek ogarnąć, co nie? Tak samo w teamku to jest o tyle fajny build, że jeżeli ktoś wam kupuje czas, no to na spokojnie się scrollować do palety, właśnie jest w tym safe zone i nawet jeżeli killer wie, bo wiadomo, no teraz zostanie killer na łeb, nauczy się i wtedy stwierdzi, dobra, nie mogę wam tutaj podnosić, co nie? Ale jeżeli ktoś będzie kupował inny czas, na przykład nie, z latarką, bo on po prostu będzie zajmował też killera, że killer będzie musiał ryzykować, albo po prostu wyczołgać się pod paletę, no to jesteś safe, co nie? I wasz teammate może was uratować. No i w sumie zobaczycie, jak to poszło mi w meczach. Zapraszam. Już chyba tradycyjny stop, to zapraszam na Twitcha, link w opisie i tutaj zaraz wyskoczy nick, o tutaj fajnie, Altairli. O nie mówcie tak na mnie, jestem po prostu Altair, ale no, zapraszam. Na ból żołądka? Why? Nie jadłeś grilla, już pamiętam. Żadnego nic, więc no. Co się stało? Już ja już zapomniałem, sorry. Hej, Pterek. Siemano. Unnerving? To jest traper, kuźwa, adept? No nic no. Mój sobie radzi.
Pomógłbym, ale no. Nie jestem w stanie. A bez kitu jest trapper. W sumie było słychać trapa, jak był rozbrajany. Jeszcze odpaliłem DBD Next. No man! Wypoczywaj, no dobra, jak chcesz zagrać, to nie odmówię ci, no. Po 20 robię wiele tajemnych spraw, a dzisiaj jeszcze nie wiesz? Wiele tajemnych spraw mówisz? Shit. Co ty chciałeś zrobić? A imagine, gdyby powstał taki błąd, który powoduje, że jak jest ten addon, który powoduje, że trapper może przejść przez trapa i nic się nie dzieje, to myślę, że jest bug, że Surv też może to zrobić. <laughs> Useless trapy. Oh man. Tam jest czeka jak zwykle. Dobra, idzie giga chat. White trapper. No chodź tu, trapcie, dawaj, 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 dawaj. Kurwa. Ale zmiana strony. To, no tego nikt się. O, ale swing. Tutorial trapper. All mean. On stawia trapa. I chyba ma setting time jakiś szybszy. Na pewno mnie masz. To nie otwartego, myślę, że do piłki będzie miał problem zanieść trochę. Tam okno. Volt. Co może na main odbije? Przez main sobie przejdziemy. Tam ma trapa z tego. A, on wziął tego trapa, więc no. Zrobi sobie paletkę, on sobie rozwala. Eyrie of Crows be like, have fun. Jak się bawisz? Trapik, no to biegniemy do kolejnej paletki. Eyrie of Crows, jak się bawisz? Trapper, krzycz głośno, muszę wiedzieć. I bąk.
Jak się bawi, jak się... O kuźwa, ja się nie bawię. Ja się tak nie bawię. Co to ma być trap? Man. Kuźwa, tu też jest trap. O! <laughs> Power struggle, elo. Dlatego właśnie chciałem walić się na palecie tego z trapem, żeby on miał problem, żeby przejść przez to i żebym sobie naładował flip-flopa. Oh man, ale to pięknie wyszło. Może komenda Power struggle? Nie, nie zmierzę do każdego perka Power struggle, jeszcze tego komendy używać. Tylko takich ciekawsze rzeczy. Ja Power struggle nie gram, nie wiem, co mecz, żeby wiesz, jakby to robić. Powiedzmy na przykład taki Legion, który nie ma na przykład, nie wiem, osiągnięcia, nie ma licznika na ontechu, spoko, fair, co nie? Natomiast tak, to useless. Jak na Power Struggle'a, wiesz, mówię, co mecz. Żeby tak to robić. Hej, Przemo. Nie wiem, czy witam, się trochę zagadałem. Ja byłem zajęty lupą, więc sorry, że kogoś oplułem. Na chwilę postaram się tego. Czat nadrobić. Licznik aktywacji BT? Ta. Kurczę, mam nadzieję, że ktoś tam będzie, bo w sumie on ma drugi hak. Hej, Ktosik. Pytanie się, jak jest wyzwanie uszkodzić tyle genów, to czy uszkodzenie przez opresję się mogą liczyć? Tak. Dobra, go, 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 go. O, dobra. Nie wiem, czy od razu nie mogę ściągnąć. I trochę to zintowało. Tak trochę. Annako.
To szkoda, bo mówię, teraz jakbym mógł ściągnąć od razu, wygląda to zupełnie inaczej, a trudno. Ja i tak zrobiłem fajną akcję, zlupowałem go na pół meczu, dla mnie git. A nie potrzebuję uciekać, ja już jestem zwycięzcą. Any BT? No BT. Big Sadge. Tenacity, byku. Tenacity, byku. <laughs> Czemu tak długo czekam? O, wystarczy wcisnąłby M1, powaliłby mnie, wziął na hak. Tyle. Ja nie mam żadnego BT, ani nie miałem żadnego tego DS-a. Nic. Nic. To było głupie strasznie z jego strony. Ale wyrobię na adept, no. No ale bardzo kijowa mapa pod adepta. On nie miał tutaj najmniejszych szans. To był setting time. Było czuć.
Ale nie ironicznie, Power Struggle moim zdaniem jest underrated w tej grze. To jest bardzo dobry perk. Jak masz dobry management z flip-flopem, w sensie dobre combo z flip-flopem i dobrze wiesz, gdzieś ustawić pod paletą, to jesteś safe zawsze.
Sądzę, że trochę przeceniasz.
Szczególnie jak grasz w teamku. No nie wiem, powiem ci ostatnio, jak to graliśmy w teamie i cały czas, wiesz, save'owaliśmy siebie nawzajem, że ktoś podchodził pod paletę, jedna osoba kupuje czas. Killer nic nie mógł zrobić, dosłownie. Potem jeszcze Philly grał breakouta, w razie czego. Stary. The shit is so free.
Dobra.
O, jakiś Flick PH mnie też prawie trafił.
To, że dam się tym hitnąć, to beka. Panic mixtape ends any generator regression when Feral Frenzy ends.
Jest na mnie.
Nie rozumiem, Katrap, co jest z tym złego. A, chodzi ci, że... A, że nawet jeżeli coś się powinno regresować, jest kopnięte normalnie, bądź przykład przez ruinę, to się kończy, no to bo wiadomo, że na przykład buguje się z ruiną, więc no. Wiem, Ketrap. Ale to wiesz, na przykład farming mixtape, że jak nie ma efektu już farminga, no to wiadomo, no powinno się gen przestać regresować, ale że każdy, no to trochę niefajnie. No dokładnie, Lika. O tym właśnie mówię, że to jest jakby stały element postaci, a taki może zmienić. I mówię, ja po gram po prostu teraz, bo są twinsy, co nie? I też chcę się trochę pobawić tym, ale potem to ja pewnie zapomnę o tym buildzie na rok.
No Catrap to jest to samo, pewnie działa tak samo jak tego było z Auto-Wigglem. Bo mówi, że trzeba dropnąć tam około iluś tam procent, żeby auto się wiglowało, a okazało się, że w sumie nic nie musi robić, nawet nie musi wiglować, po prostu auto wiggle działa tak.
Puszczam.
Masz auto wiggle out, więc no.
Coś próbuję ten PH ogólnie, w sensie z flikami i tak dalej, ale przez hold W.
Ja mega dokręciłem dalej. Ciekawe, jak nie raportują. No więc zobaczymy sobie w następnym bugfixie, co nie? Pewnie jutro się pokaże. A później pojutrze. Ja zawsze dla ciebie wstęp, ale no wiesz. Nie możesz dać się jakimś hejterom trzymać. Bo skąd jak jest w sumie taki niski cooldown się wydaje teraz, a może, że to placebo dostaje.
Okej, ale.
Pokręćmy.
A, myślałem, że on gdzieś tu będzie nosić, ale zapomniałem o haku na rogu maina. Po prostu.
Okej.
Kurwa mać.
F. No rękę trap, no widać, że to nie jest jakby dwie.
Ale będąc szczerym, nie wiem, od ilu update'ów to niby jest, ale ludzie grają jak nie wiadomo jak często piramidem i nie czuję jakby, wiesz, że to jest zepsute. Wiesz co chodzi?
A no to ja na ciul, powiedz mi na ciul, mam torment. Bro. Nie, nasz teammate nie myśli, drugi raz z rzędu.
No może ma patrzę na to, żeby Torment zdjąć. Au, zablokowałem się.
No, z paletą, żeby save'nąć teammate, też się pomyślała. A, z kim ja gram?
Z użytkownikiem, tak, moderatorem kanału Mika 103SA.
O. To wiem.
Może przejdzie pod tą paletą. Hehe. Nie.
Angelasa.
Jak ja Power struggle mine.
No way out jest.
Mhm. Ja kupuję wam masę czasu dzięki jednemu perkowi. A no dwom. A ja Tenacity w tym miejscu nie przydało. Oj! Nieważne. Aj, hitło. Torment? Kup mi czasu.
No way, man. Czy podniesiesz mi to z Power Strugglem? Ja pierdzielę.
Drama.
<laughs> Mam torment i on bierze podpada, nie mogę. Otwieraj to. Dobra, teraz torment mógł pójść.
What can I do? No nic nie zrobię.
Znaczy nie, mogę się go tam zatrzymać wcześniej po prostu, ale no. Wyprze się Meg? Jasne.
Zrobiłem to na chwilę, ale dostałeś flika.
Dead. Ups. Gdybym poszedł w drugą stronę, to by nie hitnął mnie. Ale sobie poleżysz? Nie, nie ma szans, że on mnie podniesie. Nie ma szans. No man, no dobra, dawaj. Man? No. Power struggle, znaczy flip-flop. <laughs> On już stoi, on już... A fuck. <laughs> A, idź. Walić to. Idź, sio. Nie mogę. GG. Może sobie sklaczek pod tobą i poczekasz, że sam nie wskoczysz? A, nuda. Jeszcze nie wiem, żeby zadziałało dokładnie. Zawsze co sobie dokładnie zrobić. Bo jeżeli chodzi, że jak leżałem, no to nic nie da. Leżąc surf nie może wejść w torment.